Właśnie znajduję się na bydgoskiej skoczni tramwajowej. W tym miejscu tramwaje by przeleciały pewnie w powietrzu nawet i pół metra nad poziomem ziemi. Chodzi oczywiście o trasę tramwajową do Babiej Wsi, która w tym momencie jest zamknięta przez to, że torowisko tramwajowe się osunęło. Kiedy tramwaje tu wrócą i jak wygląda aktualnie ten odcinek w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego? To wszystko w dzisiejszym materiale z okiem Awizonosza prosto z Bydgoszczy. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy P K P oraz bilety kolejowe.
Okiem Awizonosza widzę Bydgoszcz. Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam Was teraz na kolejny materiał z okiem Awizonosza prosto z Bydgoszczy. W dzisiejszym materiale pokażę Wam planowaną przyszłą inwestycję tramwajową, bo na razie to tylko i wyłącznie jest katastrofa budowlana. No bo jak inaczej nazwać to, że torowisko tramwajowe się osunęło podczas budowy budynku, a następnie zostało zlikwidowane i przez siedem kolejnych lat nie zostało odbudowane. Oczywiście chodzi o różne zawiłości formalne, ale w dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak to mniej więcej wyglądało, jak to wygląda teraz i jak to będzie realizowane w przyszłości. No bo niedługo tramwaje może w końcu jednak wrócą. Ale dokładniej dwudziestego trzeciego marca tego roku obchodziliśmy siódmą rocznicę, od kiedy tramwaje nie przejeżdżają przez Babią Wieś, bo czasami dojeżdżają cały czas tutaj, ale tylko wyłącznie od drugiej strony, czyli od strony wschodniej, na tą pętlę właśnie w tym miejscu, w ramach objazdów czy innych przejazdów, jeżeli chodzi o trasy tramwajowe. Ale docelowo i w normalnym układzie komunikacyjnym nic tu nie dojeżdża. Natomiast ta pętla tramwajowa i cała ta trasa została oddana do użytku dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku wraz z ponad pięćdziesięcioma dwoma kilometrami nowych tras tramwajowych. Na Łęgnowo, Kapuściska, Glinki i łącznie to było ponad trzydzieści cztery tysiące podkładów, sześćset słupów trakcyjnych i uruchomiono w związku z tym pięć nowych linii tramwajowych, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. No i tak to wszystko w, w tym miejscu funkcjonowało. Ta trasa tramwaju, którą właśnie widzicie, jest przejezdna, ale liniowo tutaj po prostu w tym momencie nic nie jeździ poza jakimiś objazdami. No i w ten sposób ta linia, ta pętla tramwajowa funkcjonowała. Tutaj mówię, że tramwaje kończyły faktycznie swoją trasę na tej pętli do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy to ostatnia linia tramwajowa właśnie skończyła przejeżdżać przez tą, kończyć tutaj trasę na tej pętli. Tymczasem aktualnie widzimy most uniwersytecki, który był budowany w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące trzynastego. Został udostępniony dla pieszych ósmego września dwa tysiące trzynastego roku, a następnie otwarty dwunastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku o godzinie osiemnastej. Był też remontowany w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym do dwa tysiące dwudziestego drugim, ma długość dwieście metrów i co ciekawe, od siódmego stycznia dwa tysiące czternastego roku przejazd przez niego autobusami komunikacji miejskiej jest bezpłatny, bo na moście nie ma części pieszej, więc siłą rzeczy po prostu dla pieszych jest możliwość przejechania, przedostania się z jednej na drugą stronę e, rzeki. Więc taka ciekawostka techniczna. Tymczasem wracamy sobie już do, do tramwaju na Babią Wieś. No to jest trasa zawiła, w sensie de facto zamknięty odcinek, który uległ zniszczeniu, jest krótki, bo nawet na tym odcinku nie ma ani jednego przystanku tramwajowego. Więc de facto do tej pętli cały czas tramwaje mogłyby funkcjonować. Natomiast zwróćmy sobie uwagę na konstrukcję samej pętli. Pętla ma trzy tory, z czego jeden tor musi być zawsze przelotowy dla tramwajów jadących przez miasto. Ciekawostką jest to, że aby tramwaje przejechały przez tą pętlę, muszą w każdym z momentów przejechać właściwie przez cały obrys, jeżeli chodzi o zakres. Czyli tak jak widzimy tutaj po prawej stronie są tory w kierunku górnym i tramwaje muszą przez te tory przejechać. Nie ma możli-, nie ma po prostu toru szlakowego, który jest przejezdny obok. W tym miejscu z kolei mamy przystanek. Przystanki, jak widzicie, no są starego typu, to nie są te nowe przystanki, które widzimy na reszcie przystanków nowych w Bydgoszczy. No i tutaj z tego co widziałem, chyba wszystkie albo prawie wszystkie rozjazdy są sterowane elektrycznie, e, e, przez nadajniki, więc taka ciekawostka. W tym miejscu torowisko tramwajowe po części zostało przebudowane i odbudowane w ramach odrębnych inwestycji, które w tym miejscu były realizowane po tym, jak już się zawaliło. Natomiast od tamtego czasu torowisko tutaj czeka w stanie surowym, niedokończonym, aby to wszystko połączyć. No i może zetknijmy sobie, jak to dokładnie wygląda, jeżeli chodzi o specyfikację i co tu się właściwie działo. Zwróćcie uwagę, że w tym miejscu torów nie mamy, tutaj się znowu pojawiają, to są stare tory, a po prawej stronie mamy jedno wielkie bajoro. I to właśnie to bajoro to jest problem, jeżeli chodzi o całą tą inwestycję. Zobaczmy sobie to teraz, patrząc z góry z lotu drona nad całą trasą, a ja wam mniej więcej opowiem, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o historię, co tu się działo, kiedy to wszystko się w tym miejscu zawaliło. Dokładnie dziewiętnastego listopada dwa tysiące siedemnastego roku pękła jezdnia i jedna kamienica, która była obok budowy Nordic Astrium, czyli właśnie budowy nowego wieżowca mieszkalnego, który się miał znajdować zaraz tutaj przy rzece. Od tamtego czasu, e, sprawdzono, co się tutaj dzieje i dopiero dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące osiemnastego roku zamknięto trasę tramwajową w związku z tym, że po prostu było to niebezpieczne do utrzymania w ruchu. Chodziło oczywiście o to, że sam teren w tym miejscu zaczął się osuwać pod torowiskiem tramwajowym, no i też sam teren budowy, e, został trochę zalany przez rzekę, która obok się znajduje, czyli przez Brdę. Co ważne, od tamtego momentu tramwaje w tym miejscu nie jeżdżą, torowisko tramwajowe zostało rozebrane na krótkim odcinku, no i tak to mniej więcej pozostało. Następnie toczył się spór z wykonawcą, aby faktycznie odbudował w tym miejscu torowisko tramwajowe. Okazało się, że wykonawca ma problemy finansowe i ostatecznie sprzedał ten teren. Zanim to zrobił, dogadał się z miastem, że faktycznie wzmocni w tym miejscu grunty i wtedy będzie odbudowane torowisko tramwajowe. Natomiast to nie wydarzyło się tak od razu. No, skoro zmienił się wykonawca tych budynków, no to faktycznie trzeba było się tutaj dogadać z nowym wykonawcą i dowiedzieć się, jak on na tą plac budowy będzie wchodzić. Z Nordic Astrium w tym miejscu zmienił się na B dwadzieścia dziewięć, który aktualnie zarządza tą inwestycją.
No i teraz mamy nowy zakres, jeżeli chodzi właśnie o tą inwestycję. Do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku cały teren ma być zabezpieczony i przeanalizowany, więc de facto mają jeszcze około miesiąca. Teren będzie zabezpieczony, czytaj dokładnie, pojawią się w tym miejscu po prostu nowe ogrodzenia. A co będzie dalej? Za chwilę na to Wam opowiem, natomiast najpierw zobaczmy sobie tą skocznię tramwajową. Tutaj jakiś czas temu była realizowana modernizacja, jeżeli chodzi o torowisko tramwajowe i budowa nowej trasy w wykopie. Z kolei w tym miejscu trasa tramwajowa się kończy i urywa, no bo tamten odcinek został usunięty. W związku z czym tu taką mamy skocznię tramwajową. Tak się po cichu mówi, że tak to powiem, a właściwie no nawet niekoniecznie po cichu, po prostu taka jest nazwa przez mieszkańców. Zwróćcie uwagę, że faktycznie to torowisko tramwajowe się dosyć dużo znajduje nad terenem ziemi, no i tu musi zostać wybudowana zupełnie nowa konstrukcja, jeżeli chodzi o torowisko, sieć trakcyjną i po prostu całą nową podbudowę z nasypem dla nowej konstrukcji tramwajowej. Tutaj nie ma sieci trakcyjnej, się wszystko kończy, szyny się kończą, torowisko się, yy, podbudowa betonowa się kończy, no i sieć trakcyjna się kończy kawałek wcześniej jeszcze przed tym przejazdem. Oczywiście w tym miejscu, jak widzicie, jest wszystko osygnalizowane, więc skrzyżowanie jest w pełni gotowe do dopuszczenia do ruchu tramwajowego, ale no tramwaj się tutaj nie zrespi, że tak to powiem, no bo nie ma jak, jakby no po prostu tu nie ma torów. W tym miejscu musi być to wszystko odbudowane. A żeby zostało odbudowane, teren po lewej stronie, czyli tam, gdzie miał powstać ten wieżowiec, musi być zabezpieczony. No i właśnie do tego przejdźmy. Aktualnie mają być realizowane do tego trzydziestego kwietnia prace przy właśnie zabezpieczeniu terenu i analizie. Ale zabezpieczenie terenu polega na między innymi wymienieniu płotu. Następnie do trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące piętnastego roku ma być zasypany stary wykop i zabezpieczony na linia brzegowa, tak aby po prostu wszystko w tym miejscu było stabilne. No i później, jak wykonawca pozyska decyzję na budowę nowego wieżowca w tym miejscu, trzeba będzie to zrealizować. Musi powstać nowa zabezpieczająca teren, e, konstrukcja żelbetowa, która zabezpieczy w tym miejscu torowisko tramwajowe, aby się tutaj nie wydarzyły jakieś kolejne problemy, jeżeli chodzi o ruch tramwajowy. I następnie muszą powstać budynki, z tego co kojarzę, do trzeciej albo czwartej kondygnacji, aby po prostu w tym miejscu teren był już stabilny i aby żadne drgania nie mogły wpływać na teren w okolicy. Kiedy to się stanie? Dopiero wtedy będzie można rozpocząć pracę przy odbudowie torowiska tramwajowego. No i plan jest taki, żeby to się wydarzyło do pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Tak, dwudziestego siódmego. Więc de facto przed nami to jest ponad rok. W tym roku mają być pozyskiwane wszystkie decyzje, jeżeli chodzi o możliwość ponownie budowy w tym miejscu wieżowca, e, i tych budynków, tego właśnie budynku mieszkalnego. Ma być też zrealizowane właśnie to zabezpieczenie terenu i jak się uda, to w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku rozpoczną się prace przy budowie nowych budynków i również później, jak już będzie można, prace przy odbudowie torowiska tramwajowego. Do tego czasu no, wszystko będzie w takim stanie jak teraz, więc nie liczcie, że w tym roku tramwajem tędy przejedziecie. No niestety, sytuacja jest taka, że po prostu był bardzo długi spór formalny, jeżeli chodzi o to bajoro, kto ma ostatecznie zabezpieczyć ten teren, co z tym terenem się stanie, czy tu ostatecznie jakikolwiek budynek powstanie.
Były problemy finansowe, jeżeli chodzi o poprzedniego wykonawcę, no i aktualnie jak wkroczył nowy, no to de facto trzeba rozpocząć wszystkie rozmowy po nowemu, od nowa, wszystkie pozwolenia i tak dalej, więc no czekamy. Tutaj też, jak widzicie, bardzo się blisko będzie znajdować ten budynek obok linii brzegowej i ta linia brzegowa też właśnie będzie zabezpieczona do trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Natomiast faktycznie, jeżeli chodzi o wieżowiec w tym miejscu, to naprawdę będzie całkiem ładna lokalizacja, no bo blisko nad wodą, tramwaj obok, chociaż bez przystanku. No ale sądzę, że to może być całkiem, całkiem ciekawa atrakcja. Może nawet jak jeszcze w tym miejscu by się pojawiły przystanki tramwajowe, to już w ogóle bym powiedział perfekcja i z wygodnym dojazdem do samego centrum miasta. Chociaż tutaj tylko i wyłącznie wróci jedna linia tramwajowa, kursująca chyba, jak dobrze pamiętam, co dwadzieścia minut, no bo to jest szóstka, ta co jeździ też yy, przez pętlę sto mil, natomiast no zawsze coś, że tak to powiem. No i tylko i wyłącznie sto pięć na razie funkcjonują. Natomiast pewne jest jedno, to torowisko tramwaju, które widzicie w tym miejscu, raczej już nie uświadczy tramwaju, bo musi być z, w tym miejscu złożone i wybudowane zupełnie według nowego projektu, tak by po prostu całość się spięła. No bo jeżeli tu mamy taką górkę, no to tu po prostu musi się pojawić nowa skarpa, nowy nasyp, na który będzie cała konstrukcja tramwajowa. Mam nadzieję, że w miarę Wam naświetliłem tą sytuację, jak to tutaj się prezentuje. Tutaj lecąc tak nisko możecie zobaczyć dokładnie, gdzie się zaczyna e, sieć trakcyjna i sekcja po prostu nad tym skrzyżowaniem. I ciekawe to zrobili, bo faktycznie tu też przystanki mają nierówne długości tramwajowe, mają wyświetlacze, natomiast ważne jest to, że przez to, że w tym miejscu te przystanki mają nad sobą sieć trakcyjną, to w teorii tramwaje mogą tutaj wytrójkątować, jeżeli byłyby jakieś objazdy. No i nie będzie tak, że wszystko będzie stało i nie będzie możliwości tutaj wjazdu. Niemniej, no tak mniej więcej wygląda ta inwestycja. Czekam, aż w końcu tramwaje tu ponownie pojadą. Tak samo jak w Toruniu na Katarzynce ponownie zaczną pociągi się zatrzymywać. Więc takie tutaj dwie dosyć ciekawe odjechane inwestycje mogliście zobaczyć w ostatnich dwóch dniach. Tymczasem, jeżeli taki materiał z bydgoskich inwestycji w formie okiem Awizonosza Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów, kliknijcie subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. Jak zawsze Was również zachęcam do zostania patronami Awizonosza, bo to dzięki Wam z... nagrywam więcej materiałów z okiem Awizonosza, bo normalnie w ramach partnerstwa z e, współpracy mojej z KOLEO, e, bo KOLEO jest partnerem kanału i dojeżdżam do różnych miast bez dodatkowych opłat. Natomiast dzięki Wam, e, patronom Awizonosza, mam możliwość zostania w tych miastach na więcej niż jeden dzień i po prostu nagrania większej ilości filmów. Dzięki Wam również niedługo rozpocznie się już pełną parą seria od kwietnia z katowickiej średnicy, gdzie po prostu będę Wam pokazywać cały aktualnie realizowany odcinek od Dąbrowy Górniczej do końca Katowic, przez cały Będzin i rzecz jasna również przez cały Sosnowiec. Więc to właśnie dzięki Waszym staraniom mam możliwość realizacji takich materiałów. Tutaj patrząc jeszcze na górze z tego mostu, możemy zobaczyć takie zęby, w sensie to trochę wygląda jak jakaś taka paszcza krokodyla, który ma tutaj na górze zęby. No tak trochę to wygląda. Most podwieżany na dwieście metrów, bardzo ładna konstrukcja. Jak widzieliście, nie mogłem się oprzeć, żeby nie przelecieć przez niego się, że tak to powiem. Tymczasem do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach na moim kanale. Cześć!